zwolena, Maryja, ziści nam, spuści nam, Kyrieleison. Twego dziela Krzciciela, Bożycze, usłysz głosy, napełń myśli człowiecze, słysz modlitwę, jąż nosimy, Oddać raczy, jegoż prosimy, a na świecie zbożny pobyt, po żywocie rajski przebyt. Kyrieleison. Maryjo, Królowo Polski, Maryjo, Królowo Polski, jestem przy Tobie, pamiętam, jestem przy Tobie, pamiętam, czuwam. Maryjo, Królowo Polski, Maryjo, Królowo Polski, jestem przy Tobie, pamiętam, jestem przy Tobie, pamiętam, czuwam. Maryjo, Królowo Polski, Maryjo, Królowo Polski, jestem przy Tobie, pamiętam, jestem przy Tobie,
Maryjo Niepokalana, o której to święty Łukasz Ewangelista pisze, że zachowywałaś w sercu swoim słowa swojego Syna. Tak, pamiętałaś te słowa. To, co katechizm Kościoła katolickiego pisze, że prawdziwa modlitwa jest pamięcią serca. Pamięcią serca. Ty zachowywałaś w swoim sercu i pamiętałaś również to, czego nie rozumiałaś. Ale pamiętałaś, nosiłaś to, zachowywałaś. Codziennie w Kościele słyszymy słowo Twojego Syna. I nie zawsze wszystko rozumiemy. Ale jak ważne jest, aby Cię, Maryjo, w tym naśladować, żeby zachowywać słowo Jezusa. Nawet to, którego do końca nie rozumiem. Może nawet dzisiaj to słowo nie przyda mi się. Może to słowo jest na kiedyś, na ileś lat do przodu. I jeżeli zachowywam w sercu swoim słowo Chrystusa, kiedyś na pewno one się przydadzą. Bo kiedy Jezus został w świątyni, a Ty Go szukałaś, On do ciebie przemówił, ale Go nie zrozumiałaś. Zrozumiałaś Go dopiero podczas Jego Paschy. Wtedy zrozumiałaś. Przez ile lat trzymałaś to słowo w swoim sercu? Może nasz kłopot taki, że segregujemy, o to na dziś, to mnie dotyczy, to mnie nie dotyczy, może sąsiadki. Ale wszystko, co słyszę, dotyczy mnie. Chociaż nie zawsze jest na moje dziś, niekiedy jest na moje kiedyś. Może 20 lat, za 20 lat stanę przed czymś i teraz, dziś, już to słowo mnie przygotowuje na pewne doświadczenia. Obym miał w sercu pamięć do tego, co Bóg do mnie dziś mówi. Słowo Boże ma wejść głęboko w moje serce, osiąść w moim wnętrzu. I jeśli nie jest potrzebne mi na dziś, na pewno będzie na jutro. Pamięć serca. Tak pięknie pytał papież Benedykt XVI, jakim słowem Boga bronił się Chrystus na krzyżu? Bo krzyż dla Twojego Syna był momentem kuszenia, próby.
Kiedy tydzień temu słyszeliśmy w Ewangelii, że Jezus był kuszony przez szatana, że szatan odstąpił od niego, ale tylko do czasu. Więc czas, kiedy znowu do Chrystusa przystąpił kusiciel, był właśnie na krzyżu. Bo na pustyni Chrystus bronił się Słowem Bożym. Ataki diabła odpierał Księgą Powtórzonego Prawa. Słyszał głos Ojca, miał poczucie, że Bóg do niego mówi. Ale czy kiedy Jezus wisiał na krzyżu, pyta papież Benedykt, czy Bóg do niego mówił? Czy cokolwiek do niego powiedział? Nie. Tego dnia niebo było zamknięte. Bóg milczał. A Jezus mówi: Boże, czemuś mnie opuścił? Bóg milczał. Więc jakie słowo ratowało Chrystusa na krzyżu? Właśnie to, które wydobył z pamięci swojego serca, które właśnie dziś w Ewangelii było czytane na górze Tabor. Ty jesteś mój Syn umiłowany, w Tobie mam upodobanie. To właśnie słowo, które nosił w swoim sercu, było również słowem, które miał usłyszeć na krzyżu. Twój Syn, Maryjo, nosił w pamięci serca słowo Ojca. Są sytuacje, w których Bóg milczy. Tak mówi papież Benedykt XVI, tak mówił. Niekiedy jesteśmy w takiej sytuacji, Bóg nic nie mówi. To znaczy, że słowo, które kiedyś dostaliśmy, dotyczy mnie właśnie dziś. Bo Bóg nie musi do nas ciągle mówić. Wystarczy, że raz powiedział. Jak mówi Psalm 62, Bóg raz powiedział, dwa razy to słyszałem. Więc Maryjo, proszę, wymódl nam to, abyśmy tak jak Ty, Słowu Boga zrobili w swoim sercu miejsce, pamięć serca. Jest taki piękny dziennik pewnego kardynała. Trwają przygotowania do procesu beatyfikacyjnego. Kardynał Joseph Bernardin z Chicago, z USA, nieżyjący już, umarł na nowotwór trzustki. 3 ostatnie lata spędził w szpitalu i pisał przepiękny dziennik duchowy.
I ten kardynał twierdził, że jeżeli 2 godziny dziennie się nie modli, nie adoruje, nie czyta Biblii, to niczego nie dokona w swoim życiu. Dużo się modlił, dużo czytał Słowa Bożego. Ale jak pisze w swoim dzienniku, kiedy sam cierpiał w szpitalu, nie mógł się modlić, nie mógł czytać Słowa Bożego. I napisał w swoim dzienniku takie słowa: módlcie się, gdy jesteście zdrowi, bo w czasie choroby może się to okazać to zbyt trudne. Teraz już wiem, że muszę się modlić, gdy nic mi nie dolega. Módlcie się, gdy macie dobre samopoczucie, bo gdy zachorujecie, może się to okazać niemożliwe. Módlcie się, gdy jesteście silni, gdy jesteście w dobrym nastroju, bo może przyjść taki dzień, w którym nie będziesz mieć siły się modlić i pozostanie tylko to, co było wytrenowane, co zostało w pamięci serca. Jak nieraz widzimy w szpitalu ludzi podłączonych pod aparatury tlenowe, z demencją, z Alzheimerem, bez kontaktu. Ale oni niekiedy ze swoich ust wyszeptują po cichu: zdrowaś Maryjo, łaski pełna, lub Jezus zmiłuj się nade mną. Bo zostało w nich to, czego nauczyli się kiedyś, co było wytrenowane, co było w pamięci ich serca. Naucz nas, Maryjo, otwierać serce dla Boga, dla Jego słowa, na modlitwie, tak jak Ty, i nosić to wszystko w swoim sercu. Oddajemy Tobie, Matko, Ojca Świętego Franciszka, jego posługę, prosimy też o jego zdrowie, księży biskupów, księdza arcybiskupa Stanisława Gądeckiego, przewodniczącego Konferencji Episkopatu Polski, Zakon Paulinów z ojcem generałem Arnoldem Chrapkowskim i ojcem przeorem Jasnej Góry Marianem Waligórą oraz w intencji kapituły generalnej, w intencji osób życia konsekrowanego, o powołania kapłańskie, zakonne i misyjne. Szczególnie dziś za wszystkie kobiety, za wszystkie dziewczęta. Polecamy Ci, Matko, naszą Ojczyznę. Prosimy o pokój na świecie i we wszystkich intencjach zapisanych w Jasnogórskiej Księdze Modlitwy Apelowej, za media, które transmitują apel, za ludzi chorych, o szczęśliwą operację dla Zofii, uratowanie życia Leny, za ludzi samotnych, za więźniów, w intencji wszystkich dobrodziejów pracowników Jasnogórskiego Sanktuarium, za zmarłych, zmarłego Dominika, o błogosławieństwo Boże dla wszystkich rodzin.
W 35. rocznicę ślubu Janusza i Martyny i w intencji wszystkich pielgrzymów dnia dzisiejszego, również tych z powiatu ełckiego, diecezji ełckiej. Polecamy Ci, o Matko, parafię świętego Jakuba Większego Apostoła w Dłużynie w archidiecezji poznańskiej, gdzie przybywasz w obrazie nawiedzenia. Podejmujących dziś czuwanie z dekanatu Szewna, diecezji sandomierskiej, tajemnicą nawiedzenia. Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi. Odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom. I nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw ode złego.
Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami, błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej.
Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen.
Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen.
Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Godziny śmierci naszej. Amen. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen.
Zdrowaś Maryjo, łaskiś pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi,
teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen.
Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami
Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Święta Maryjo.
Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Zdrowaś Maryjo, łaskiś pełna, Pan z Tobą, błogosławiona jesteś między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu. Pod Twoją obronę. Pośredniczko nasza, pocieszycielko nasza, Synem swoim nas polecaj, Synowi swojemu nas polecaj, swojemu Synowi nas oddawaj. Święty Michale Archaniele, wspomagaj nas w walce, a przeciw niegodziwości i zasadzkom złego ducha bądź naszą obroną. Oby go Bóg pogromić raczył, pokornie o to prosimy. A Ty odmów wielki zastępów szatana i inne duchy złe, które na zgubę dusz. Księdza arcybiskupa Wacława Depo, metropolitę częstochowskiego, prosimy o apelowe błogosławieństwo.
Wierzymy, że arcydziełem człowieczeństwa jest Chrystus i Jego Matka Maryja. I na tej linii spełnia się również nasze człowieczeństwo. Dlatego chciejmy w duchu słów świętego Jana Pawła II oddać dzisiaj hołd każdej polskiej kobiecie, każdej polskiej matce, każdej polskiej dziewczynie, bo bez duchowego i fizycznego macierzyństwa nie byłoby kolebki, nie byłoby narodu, nie byłoby Kościoła na ziemi polskiej.
Pan z wami.
I z duchem Twoim.
Niech imię Pańskie będzie błogosławione.
Teraz i na wieki.
Wspomożenie nasze w imieniu Pana,
który stworzył niebo i ziemię.
Niech was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty.
Amen.
Bardzo dziękujemy za wspólną modlitwę apelową. Dziś rozważanie poprowadził ojciec Marcin Ciechanowski. Serdecznie pozdrawiamy też przy tej okazji stróżów Jasnej Góry, ojców i braci Paulinów.
Szczęść Boże, Agnieszka Kiedrowska. Witam Państwa serdecznie i zapraszam na informacje dnia. Prawie 3 miliardy złotych co roku trafi na leczenie osób z chorobami onkologicznymi i chorobami rzadkimi. Ministerstwo Zdrowia pracuje nad projektem ustawy dotyczącej Funduszu Medycznego. To kolejny element obok systemu zasadniczego wspierający ochronę zdrowia w Polsce. Pieniądze przeznaczone będą m.in. na wdrażanie nowoczesnych metod leczenia.
W ramach Funduszu Medycznego rząd przeznaczy dodatkowe 2 miliardy 750 milionów złotych na leczenie osób z chorobami onkologicznymi oraz pacjentów z tzw. chorobami rzadkimi. Chodzi między innymi o umożliwienie leczenia nowoczesnymi metodami, mówi prezydent Andrzej Duda.
Tam, gdzie potrzebne są nowe urządzenia, tam, gdzie potrzebne jest wdrażanie nowych terapii, tam, gdzie potrzebne są jakieś inwestycje związane z uruchamianiem nowoczesnych metod leczenia, czy też poszerzaniem możliwości leczenia, tam również ten fundusz będzie mógł być używany.
10% środków skierowanych zostanie na profilaktykę.
Jednym z największych problemów jest to, że pacjenci zgłaszają się u nas do lekarza za późno. Zgłaszają się wtedy, kiedy choroba onkologiczna już jest rozwinięta i niejednokrotnie nie da się wtedy już po prostu pacjenta skutecznie wyleczyć.
Co roku na choroby nowotworowe zapada ponad 160 tysięcy Polaków. Lekarze wciąż pracują nad nowymi metodami leczenia, zauważa prezes Stowarzyszenia Pacjentów Rzeczpospolitej Polskiej w Gdańsku Sławomir Łapsz.
Są różne choroby onkologiczne i nie wszystkie choroby onkologiczne Są obecnie opanowane w sensie leczenia.
Fundusz Medyczny wzmocni wciąż rosnące wydatki na ochronę zdrowia. W 2015 roku ogólne wydatki na ten cel wyniosły 77 miliardów złotych. W tym roku będzie to prawie 107 miliardów złotych. Źródła finansowania Funduszu Medycznego zostaną niedługo przedstawione, podkreśla minister zdrowia Łukasz Szumowski.
Musimy wskazać właśnie dokładnie, konkretnie zakładki w budżecie państwa, skąd one będą wzięte. Nie tylko skąd będą wzięte, ale dokładnie gdzie trafią, w jaki sposób będą wydawane, jakie obostrzenia.
Opozycja, która żądała od prezydenta przekazania 2 miliardów złotych na onkologię zamiast na media publiczne, nie wierzy w dobre intencje rządu.
Najpierw się przez wiele tygodni mówi, że nic się nie dzieje, wszystko jest w porządku, a tu nagle taka decyzja, że trzeba koniecznie wesprzeć tę onkologię, to znaczy, że to jest działanie pod kampanię wyborczą.
Ja nie wierzę w żadne fundusze, które są tworzone przez Prawo i Sprawiedliwość. Przypomnę, że został stworzony tak zwany Fundusz Solidarnościowy, z którego zostały ukradzione pieniądze.
Jak zauważa minister zdrowia, Fundusz Medyczny nie jest jedynie działaniem doraźnym. To nie pierwsze działanie rządu wspierające onkologię.
Mamy najpierw ustawę o czerniaku, tak zwaną antysolaryjną, która jest ostatnio w WHO cytowana jako jedno z najlepszych działań w zakresie przeciwdziałania nowotworom. Potem przez długie miesiące przygotowywaliśmy wspólnie strategię onkologiczną.
Narodowa Strategia Onkologiczna wprowadzić ma indywidualne podejście do pacjenta, przyspieszyć diagnostykę i skrócić kolejki do specjalistów. Jak zauważa dyrektor Wojewódzkiego Szpitala Specjalistycznego we Wrocławiu Janusz Jerzak, pomimo działań rządu potrzeby służby zdrowia są nadal duże.
Każdy grosz na ochronę zdrowia jest pożądany. Mamy poważne braki pieniędzy na funkcjonowanie szpitali.
Projekt ustawy w sprawie Funduszu Medycznego przedłożony ma być Radzie Ministrów w ciągu najbliższych tygodni.
Trwa batalia o życie nienarodzonych dzieci w Polsce. Polskie Stowarzyszenie Obrońców Życia Człowieka wystosowało specjalny apel do prezesa PiSu Jarosława Kaczyńskiego. Wczoraj zaś Lewica przedstawiła projekt ustawy zakładający m.in. tak zwaną aborcję na życzenie.
Lewica chce legalnej aborcji, czyli zabijania dzieci nienarodzonych na życzenie do 12 tygodnia